Marcin Skrzek przed galą Babilon MMA 33. Tak się złożyło, że tak troszeczkę w ostatniej chwili może w walce wieczoru nagle cię zobaczymy. To dla ciebie spora niespodzianka była, kiedy dowiedziałeś się, że taki zaszczyt cię spotka?
Tak, oczywiście była to dla mnie niespodzianka. No ale co, no cieszę się z tego tak naprawdę, no i nic, tylko wykorzystać tą sytuację, wygrać walkę i tyle.
To jakoś wpływa na jakieś tam samopoczucie? Jakoś gdzieś tam w głowie coś dodatkowego się pojawia? No kurczę, teraz jest walka wieczoru.
Nie, nie mam jakiejś dodatkowej presji, ani nic takich rzeczy, broń Boże. Akurat uważam, że tej walki, jeśli chodzi o mój mental, to naprawdę jest pięknie, jest to level top.
Jesteś zawodnikiem doświadczonym, masz już za sobą te walki, nie tylko na gali Babilon, oczywiście wiemy o tym bardzo dobrze. Ta walka dla ciebie to jest jakiś kolejny ważny krok, czy tylko takie zakończenie efektowne roku, żeby sobie na koniec roku wpisać jeszcze zwycięstwo?
Nie, nie, broń Boże, to nie jest jakieś tylko, żeby wpisać sobie zwycięstwo. Jest to dla mnie ważna walka, tym bardziej, że wracam po porażkach. Wiadomo, ktoś oglądał moje te walki, śledził, to te walki były bardzo wyrównane. Miałem tę sytuację, że tak naprawdę miałem wygraną walkę na widelcu, a gdzieś tam nie poszło jak powinno to pójść w tą stronę. Więc nie, to jest dla mnie akurat walka, która jest dla mnie bardzo ważna i oczywiście, kurczę, Gracjan na pewno to jest zawodnik, który jest, jeśli chodzi o amatorskie starty, doświadczony, więc kurczę, ja się cieszę, że takiego rywala mam.
Może wróćmy do tego, co powiedziałeś, do tych walk, mówisz, że wracasz po porażkach, to troszkę przypomnijmy, bo rzeczywiście, tak jak mówisz, to były walki wyrównane, walki, które no gdzieś tam nie musiały tak się potoczyć, jak się potoczyły, więc może o tym dwa słowa. Z twoje takie wrażenia, już tak z perspektywy, już tak na chłodno, gdzieś tam obejrzałeś pewnie te pojedynki, jakbyś mógł o nich troszkę opowiedzieć, co według ciebie tam przede wszystkim było decydujące, że akurat tak, a nie inaczej się zakończyły?
Wydaje mi się, że przede wszystkim, bo decydujące to było to, że tak naprawdę nie miałem takiej spokojnej głowy, tak, że zawsze wychodzę na ring i chciałem robić każdemu krzywdę i ten, kto śledził moje też wcześniejsze walki, starty amatorskie czy jakieś inne, no to wie o tym, że ja wychodziłem naprawdę się bić i ja tam szedłem na śmierć i życie i nic nie kalkulowałem, więc wydaje mi się, że na pewno też to przez to był jakiś tam problem z energią, tak, i z takimi też rzeczami. Ale no tak jak mówię, teraz mój mental jest naprawdę na wysokim poziomie i wydaje mi się, że zachowałem tą chłodną głowę, a wtedy naprawdę będzie fajnie.
Do tego jeszcze przypomnijmy, ja wiem, że do porażek nie ma co wracać i ich rozpatrywać, z kim te walki ci ostatnio tak nie poszły?
Znaczy tak, tam była walka z Lamparskim, to była ta walka wyrównana bardzo, że tak naprawdę werdykt w dwie strony mógł pójść. Była walka z Mendlewskim, tak, Krzysztofem.
Z Krzysztofem Mendlewskim.
Tak, gdzie naprawdę wtedy Krzysiu mnie na pewno naprawdę zaskoczył mnie, jeśli chodzi o to, bo gdzieś tam przed, nie wiem, 4 tygodnie chyba przed galą i naprawdę się fajnie pokazał. Ja gdzieś, że tak powiem, no nie miałem chłodnej właśnie w tej walce w ogóle głowy.
I Mateusz Makarowski, z którym też kiedyś już walczyłem, to jakby był rewanż, no i jak zrewanżował mi się, tak, w tym momencie. <laughs>
No właśnie, Mateusz Makarowski ci się zrewanżował, a ty poza tym pojedynkiem z tymi dwoma rywalami, o których tutaj wspomniałeś, chciałbyś ewentualnie jakieś rewanże w jakiejś niedalekiej przyszłości?
Znaczy póki co to tak, skupiam się na tej walce, tak jak mówię, ja nigdy nie przegrywałem, nie wiem, przez to, że ktoś mnie, nie wiem, przycisnął umiejętnościami, czy czymś takim tak naprawdę, więc no ja jestem na pewno gotowy na te rewanże, ale na ten moment w ogóle o tym nie myślę, skupiam się na tym, co mnie teraz czeka, ta walka i ewentualnie tutaj niedalekiej przyszłości, tak, a na razie to tak jak mówię, nie skupiam się na rewanżach i na takich rzeczach, tym bardziej, że w tym momencie, no to na przykład z takim Mateuszem Makarowskim też dużo sparowałem, na przykład, nie wiem, w Skrze, więc tak jak mówię, to są na razie rzeczy, które trzeba odstawić na później na pewno.
To teraz wróćmy do tego, co tu i teraz, jak sam wspomniałeś, to najważniejsze w tym momencie. Mówisz, że mental w porządku, że wszystko tam jest poukładane jak należy. Jakieś dodatkowe tutaj stosowałeś, szukałeś jakichś dodatkowych rozwiązań, jeśli chodzi o te właśnie przygotowania?
Znaczy tak naprawdę to od zawsze mnie, że tak powiem, psychologia gdzieś tam ciekawiła i takie rzeczy. No odkąd się pojawiły takie właśnie problemy, że gdzieś Marcin dostaje jeden cios czy dwa i nagle odpalają się korki i chce za wszelką cenę zrobić ciężką krzywdę, no to zacząłem też nad tym dużo pracować i w tym momencie pracuję na przykład z Darią Albers, która no tak naprawdę no jest, no wiadomo, jest psychologiem Janka Błachowicza, tak, więc no jest to mega osoba, mega się dużo od niej mogę uczyć i chcę z tego czerpać jak najwięcej, no bo jest to niesamowita osoba, dobrze się z nią dogaduję, dobrze mi się z nią bardzo pracuje i naprawdę pozdrawiam z tego miejsca bardzo.
Jest tak, osobą bardzo, no właśnie. No właśnie, czyli tutaj już to mamy ustalone, ja tylko tak się zastanawiam, jeśli chodzi o takie gale, tutaj też pewnie zbyt wielu kibiców nie będzie, no bo wiemy, jaka to jest gala bardziej kameralna. Ty lubisz przed taką szerszą publicznością, kiedy rzeczywiście jest afera na trybunach, czy raczej tak spokojnie właśnie jak się wychodzi, gdzieś tam wszyscy tak delikatnie tych zawodników dopingują?
Znaczy, tak naprawdę to bez różnicy mi, czy jest taka gala, czy taka, trzeba wyjść, zrobić robotę tak naprawdę, ale wiadomo, że fajnie też jak są te trybuny, tym bardziej, że dla mnie naprawdę zawsze dużo osób przyjeżdża, 400, 500, 600 osób.
No właśnie i teraz się zastanawiam, oni tu będą? No nie.
No tyle osób nie będzie, tak? Będzie tylko tak naprawdę garstka tych osób, no bo wiadomo, taka gala jaka jest, taka gala jaka jest, tak? Jeśli chodzi o te miejsca, tak? Tu nie ma gdzie więcej osób pomieścić, więc no kurczę, mi to nie przeszkadza, dla mnie to jest bez różnicy, gdzie ważne, żeby walczyć, żeby się rozwijać.
Żeby się rozwijać. Ten rok powolutku nam się kończy, bo taki już troszkę można podsumowania, no bo pewnie na nie przyjdzie czas takie stuprocentowe po tej walce. Wtedy będzie można coś więcej już podsumować, ale tak na razie przed tym pojedynkiem, jak ten rok tak sobie postrzegasz?
Znaczy, powiem szczerze, że jeśli chodzi o na przykład te porażki, które mnie tam gdzieś spotykały po drodze, to tak naprawdę to ja chyba ich nie żałuję w tym momencie, bo poznałem niesamowite osoby teraz po mojej drodze, więc no kurde, tak naprawdę no jestem zadowolony z tego roku, mimo tych porażek, tak?
Czyli to prawda jest, że więcej uczą, tak? Że więcej uczą i więcej dają gdzieś tam jakiś, mogą przynieść dużo pozytywnego.
Znaczy na pewno dużo z tego wyciągam, tak? Jak przegrywam, zawsze staram się analizować też walkę, analizować, co się stało i tak dalej, tak? Więc no dużo z tego na pewno wyciągnąłem.
Mówiłeś o tym, że gdzieś tam zawsze szukałeś tych, zawsze interesowałeś się troszkę psychologią, trochę tego typu wsparciem zawodników. Sam nie myślałeś o tym, żeby gdzieś się też kiedyś zająć tym w przyszłości?
Kurczę, na razie to nie chcę o tym rozmawiać, bo na razie to ja sam trenuję, wiadomo, i startuję, a też ciężko dużo rzeczy pogodzić na raz i trzeba się skupić na jednej rzeczy, więc no, na razie zostaję przy sporcie.
Ale wszystkim byś to polecił, rozumiem, żeby gdzieś tam spróbować współpracy z takimi właśnie osobami.
Znaczy przede wszystkim to poleciłbym, ale to trzeba trafić do odpowiedniej osoby. To po pierwsze, bo musi to taka osoba wiedzieć, nad czym można pracować i tak dalej, tak? U nas uważam, że jeżeli chodzi o rzeczy mentalne, to jeszcze ludzie są bardzo zacofani, są bardzo z tyłu, gdzie na przykład w Stanach jest to całkowicie odwrotnie, no i to widać po walkach takich zawodników jak Usman, Adesanya i tak dalej, więc no tacy zawodnicy top, top, no to każdy ma kogoś, żeby gdzieś tam z nim pracował.
Mówisz, że teraz w tym zawodowym sporcie, na tym poziomie, to już jest rzecz, która staje się niezbędna?
Znaczy ja tak naprawdę to, kurczę, nie, może też nie każdy tego potrzebować, tak? No ale wydaje mi się, że jeżeli ktoś idzie na trening nawet, nie wiem, tam się w wieku 17-18 lat, to warto gdzieś od tego zacząć. To jest tak samo bardzo ważne, jak uważam, jak trening, tak, na który my idziemy.
To już na koniec zapytam cię jeszcze tylko o swojego rywala. Delikatnie tylko wspomniałeś, że według ciebie wymagający będzie, amatorsko się tutaj całkiem nieźle prezentował. To taka krótka charakterystyka przeciwnika.
Nie chcę charakteryzować przeciwnika, tak? Wszystko wyjdzie w praniu, wiem, jakie są jego silne strony, wiem, jakie są jego słabe i tak naprawdę wszystko pokaże walka.
Czekam na tę walkę, więc dziękuję bardzo i cóż, jeszcze raz gratuluję, że się znalazłeś w walce wieczoru.
Dziękuję bardzo.